Hej, tu Misia, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku. Jest to odcinek, na który naprawdę czekaliście. To ile zapytań, kiedy wsiądę na Quevedo, na oklep, pojawiało się pod filmami, to jest po prostu szok. Także dzisiaj to się wydarzy. Co prawda muszę zaznaczyć, że na początku wsiądę oczywiście w siodle, żeby trochę go rozkłusować, wyczuć, a potem zrzucimy siodło i będziemy jeździć na oklep. Nasz oklep będzie polegał na tym, że będzie kłusik, stępik i trochę galopów. My jeszcze za dużo galopować nie możemy, ale wiecie, no chociaż już będzie ten film nagrany, ale jeszcze tutaj musimy zrobić wstawkę, bo nie otwierałam tutaj na YouTubie kalendarzy 23 i 24, także pokażę Wam ujęcia, które już wcześniej nagrałam, abyście mieli taki komplet z otwierania kalendarzy, a potem już będzie jazda na Quevedo na oklep. Nikola, dam radę?
Na pewno.
Na pewno, dobra. Jakoś w ogóle mniej stresowałam się jazdą na Cordeo niż na oklep. Nie wiem czemu, mam takie coś, że w siodle, jak się wiecie, tak mocno oprę o strzemię, to raczej trudno mnie wysadzić, a wydaje mi się, że bez siodła może być łatwo mnie <laughs> wysadzić, dlatego mam taką blokadę troszeczkę, ale wierzę w mojego konia, wierzę, że dzisiaj będzie grzeczny. Ho, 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 ktoś tu był bardzo grzeczny, dwa największe prezenty, 23 i 24. I najlepsze jest to, że 23 jest cięższe niż 24, więc rozpoczynamy 23 oczywiście. Ale mam moc, co? Okej, cóż to będzie? Cóż to... Ej, Kacper, ratuj to. <laughs> Toż to jest taki... Czekajcie. Toż to jest taki sam kantar jak mamy już z Quevedo i uwiąz. Ale to jest Kentucky, ja uwielbiam Kentucky. Ale kurczę, szkoda, że to jest kolor, który już mamy. No trudno, na pewno GNL się zgodzi na to, żeby wymienić na inny kolor, na przykład bordowy. Ale i tak bardzo dziękuję, ten kantar i uwiąz jest no po prostu przepiękny. Patrzcie, szmaragdowy kolor. No ale już taki mamy, także wymienimy po prostu na inny. Ale dziękuję GNL, pamiętajcie, tu misia, macie kod zniżkowy do GNL. No i teraz 24, to na co czekaliśmy wszyscy. Jestem niezmiernie ciekawa, co Asia wybrała jako 24.
Puszczy karton.
<laughs> Ej, powiem wam, że jaki on jest super w dotyku. Dotknij, Kacper. Wow. Takiego jeszcze nie mam. Ale jest przepiękny. Powiem wam, że jak SILWEAR wypuścił czapraki, to od razu powiedziałam, matko, ten jest przepiękny i muszę go mieć. I Kasia SILWEAR właśnie coś tam pisała, że no może coś tam tu, tu, tu. I patrzcie, mamy, jest cudowny w dotyku, jest, no żadnego takiego mięciutkiego nie mam. Także niezmiernie dziękuję SILWEAR, jak zwykle 10 na 10 prezent, tu misia macie zniżkę i no Powiem Wam, że ten kalendarz był bardzo wyjątkowy. Każda rzecz, która była w kalendarzu, była przecudowna, także bardzo dziękuję. Przepraszam. Także bardzo dziękuję SILWEAR, GNL, Candy Horse, Car and Day and Martin, no i Asi za przygotowanie tego kalendarza. Był cudowny. Dziękuję. Czy w końcu te kalendarze będą fajne? Znaczy, niektóre okienka były. Dobra, Kinder Bueno. Ale oczywiście nie o to nam chodzi. Tu będzie co? Bałwan?
Nie, Kinder Country całe.
Skąd wiedziałeś?
No bo idealnie taki rozmiar tutaj jest, nie?
Co? Ja się tego nie spodziewałam. Myślałam, że to będzie Mikołaj albo bałwan.
I ja się tego spodziewałem, dlatego ja to jem.
Matko, 23 takie małe i puste? <laughs> Nie, czekaj, jajko to jest. O, tu mamy Mikołaja, ale takiego małego. Więc kalendarze słodyczowe oceniam ten takie 6 na 10, a to 4 na 10.
Ja bym dał temu 1, a temu 5.
Okej. <laughs>
Kłewcio się relaksuje. Odpoczywasz? Odpoczywa przed szaloną jazdą. Nadszedł ten moment.
Zdejmujemy siodło. Dzisiaj nie jest nasz dzień ogólnie. Nie mogę go w ogóle dopchać. Już dawno nie był taki uparty na łydkę, ale zobaczymy, jak bez siodła. <laughs> Wsiadamy. O Boże. O Boże.
Jak wrażenia?
Ej, on nie jest taki gruby, jak myślałam. Ale jest taki trochę kościsty. Na kim ja jeździłam na oklep? Chyba na Dorce. To była bardziej taka mięciutka. On jest taki śmieszny. Zobaczymy, jak dalej. Niewygodny.
Czuję się, jakbym pierwszy raz na koniu siedziała.
Aniołek!
Jezus Maria. Boże święty. Tak, jak niewygodnie. O Boże. Jak ja wyglądam? Czuję się, jak
Śmiesznie.
Za każdym razem czuję, jak miałam zlecieć.
Ale mu się podoba.
Nie wiem, czy mi się podoba.
Jak będzie miejsce, to tutaj koło zrobić.
Boże, moja dupa. Czy to już jest zaliczone? Nie, no jeszcze na lewo.
Zaliczone. Challenge accepted.
Dobrze, tak jest. Super. Pochwal go, przejdź do kusa. Do kusika. Równe tempo. Tak jest. Dobra, i zagalopuj.
Jak robię zagalopowania, to w ogóle nie mam równowagi. Moje ciało jakieś takie robi gidi-midi. Jest tak niewygodnie. Powiem wam, że on ma tu kościste i mnie wszystko boli pipi. <laughs> Masakra.
A tobie jak się podobało? Podobało. <laughs>
Ej, 3 razy prawie spadłam. Na każdym zakręcie spadam. Szczerze, jakby chciał, to by mnie wysadził na luzie dzisiaj. Wystarczyłoby lekko bryknąć i bym poszła. Ale jest taki kochany i grzeczny. Dobra, jestem po treningu, po jeździe na oklep po prostu. I powiem wam, że... Dziewczyny! <laughs> Powiem wam, że jeżeli dzisiaj by Quevedo chciał mnie zwalić, to zrobiłby to bez najmniejszego problemu. Był tak niewygodny, tak mi się dziwnie siedziało. Ja ogólnie mam kościsty tyłek, a on jest kościsty i w ogóle nie jest taki okrąglutki, jak myślałam, że będzie. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo jest wiatr. Także jakby chciał, to by mnie zwalił na stówę, na stówę. Ja przy zagalopowaniach w ogóle czułam taka, wow, jakbym zaraz miała się wygibać. Ale no fajna przeszkoda.
Fajna przygoda. Myślę, że nie będę wielką fanką jazdy na oklep na Quevedo, ale od czasu do czasu cieszę się, że mogłam Wam dać taki specjał. Trochę pogalopowaliśmy, trochę cześć, <laughs> pokłusowaliśmy i przeżyłam to, także jest sukces. Mam nadzieję, że Wam się to podobało, ale no z Quevedo jestem bardzo dumna, bo był kochany i nic nie broił, a mógł mnie, tak jak mówię, na luzie zwalić. Także okejka dla Quevedo jest najlepszy. I spójrzcie na to, jaką mamy pogodę w Rio. W końcu jest słońce, w końcu nie ma takiego okrutnego wiatru, jest lekki, ale no mamy słoneczko. Jak jest słońce, to wszystko wydaje się o wiele piękniejsze. A więc fajny dzionek, fajny. Jestem naprawdę zadowolona z dzisiejszego dnia, że w końcu nagrałam dla Was ten specjał. Jeszcze mamy słoneczko. O, patrzcie, jak tu ładnie to wygląda. Właśnie obejrzałam sobie kilka dosłownie filmów z tego, jak jeździłam na oklep. Nie komentujmy mojej postawy, masakra, po prostu wyglądam jak taki worek ziemniaków. Ale to, co chciałam powiedzieć, to to, że widać, że Quevedo w ogóle ma o wiele lepszy ruch bez siodła niż z siodłem, co jakby potwierdza moją teorię, że nasze obecne siodło jest po prostu źle dopasowane. Nie jest mu już wygodnie w nim, więc wyczekuję na spotkanie z saddlefitterką. Ma być właśnie chyba po nowym roku u nas. No i mam nadzieję, że uda nam się dopasować idealnie siodło dla Quevedo, żeby już nie było takich problemów, żeby czuł się w pełni dobrze. No, to jeszcze chciałam Wam powiedzieć. Matko, ludzie już fajerwerki puszczają, jak mnie to wkurza. Jak mnie to wkurza, że pomimo tego, że nie mamy jeszcze nowego roku, w sensie Sylwestra, to ludzie już puszczają fajerwerki. I na przykład, nie wiem, Niko czy Bobby, oni się tego nie boją, ale jest dużo zwierzątek. Ja kiedyś miałam pieska, który tragicznie się bał fajerwerek i wystarczyło, że coś puknęło, a ona brała ogon pod siebie i się, no po prostu bała, panikowała i to jest naprawdę ogromny stres dla zwierząt. Ja w ogóle fajerwerek nie puszczam, nie jestem za tym. Rozumiem, że to ładnie wygląda i nie wiem, w ciągu tego jednego wieczoru w całym roku, okej, spoko, już jak jest taka tradycja, to jest taka tradycja, ale żeby robić to przed, tydzień przed, to jest po prostu masakra, masakra. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Dogrywam końcówkę prosto z domu. Właśnie montuję ten film, mam nadzieję, że Wam się spodobał i dajcie znać koniecznie, co chcielibyście zobaczyć jako specjal na 40 tysięcy subskrypcji. Jestem ciekawa, może nie wiem, skoki na oklep, skoki na kordeo, na pewno coś ciekawego wymyślicie. Lajkujcie też komentarz, jak ktoś napisze i dana rzecz Wam się spodoba. I ta propozycja, która uzbiera najwięcej lajków, na pewno ją dobrze przemyślę i może wykonam na specjal po prostu. No i tym samym żegnam się z Wami. Buziaki. Pa, pa.